Siema, dzisiaj z tej strony Maksimowski. Sorry za mój głos, ale jest godzina 7:34. Także no. I dopiero co wstałem. Dzisiaj sobie nagramy Minecrafta minigry. Także lecimy. Zara. Dobra, ja już jestem. Głos mi się trochę poprawił chyba i jestem na starcie, także zobaczymy, co to jest. Welcome to Rainbow Run. Kreator, czyli twórca Marco Jet, coś takiego, nie wiem. Ale dobrze. To chodźmy więc. W sumie taki parkour bardziej mi się wydaje. Także no. Ja tam nic nie wiem, ale na razie ta mapa nie jest trudna. No i ona nie jest w ogóle trudna. O Jezu, to fajnie nie jest. To zaraz. Dobra, jestem tam, gdzie wypadłem i właśnie udało mi się. Udało. O Jezu, to zaraz. Dobra, jestem i jestem na ostatnim. Czy się teraz nie wywalić? Dobra, nice. Ja już jestem ogólnie. Przeszłem tutaj na game mode, bo nie chciałem się od tego robić, bo miliard razy spadłem. Także no. 3 HP to nie jest jakoś... O Jezus. To nie jest jakoś dużo. Dlatego będę musiał uważać. Jeśli pewnie spadnę teraz, to już mi się tego odcinka nie będzie nagrywać chciało. Ale na razie to banał. No, ale kozak mapa. Do zera. Znowu jestem, jak widzicie, i przechodzimy nadal tą mapę. No to już skończymy. Powracam i to jest chyba, no naprawdę już przechodzę tą mapę. Nie żartuję, już naprawdę, naprawdę przeszłam tą mapę. No chyba nic tu nie ma już dalej. No ta strzałka trochę wygląda jak strzałka. Także przeszłem mapę. Uuu, fajnie. <clears throat> Max palić wirus. No i fajnie w sumie.
Zasługuję na złote jabłka. I czy za tym nic nie ma, to jest pytanie. Nie no, raczej nie. Także ukończyliśmy właśnie no, mapę. Bardziej parkour, widzimy się na następnej, bo jeszcze mamy dużo czasu w sumie. Także no zaraz do was wrócę, także do zaraz na kolejnej mapie parkour pewnie, także do zaraz. Dobra, jestem i czytam tu ogólnie difficulty off. Tu mam akurat włączone. No cheats and go. Dobra, więc lecimy w dół. Ej, fajne, fajne. Backup gang. Co? Może sobie na koniec odcinka to zrobię. Do końca angielskiego nie umiem. Także no. I tutaj chyba trzeba na drabinkę i z drabinki, nie? Ale ja nie jestem parkurowcem, powiem tak. Fajnie, że czymś jest. Ale leżą tam złote jabłka. Aha! Tu trzeba było skoczyć. Patrzcie, ja sobie teraz tam bym przeskoczył i ładnie. O, to są złote jabłka. No i dobra. A, czyli to było po prostu przejście. Proste. Or the right left. Dobra. O Jezus. O ty kurde. Tu mogę przejść sobie. Czyli ja muszę skakać. Skakać. Tu gdzie są te rzeczy? Coś chyba źle. Aha. Teraz widzę. Jezus. Teraz widzę, co źle zrobiłem już. Teraz to już wszystko widzę. Jeszcze raz, To zaraz. Dobra, dostałem się przez to. Ej, no gdzie to jest?
Jezus, to zaraz. Sorry, ale zapomniałam właśnie włączyć nagrywanie wcześniej i dlatego no nie widzieliście nic. Także w sumie nic tu się takiego nie zmieniło. Bo no użyłem game mody. Tam na tych drabinkach przeskoczyłem. No i dałem sobie tam drabinki, no także. No w sumie nic wielkiego się nie stało. Także ja myślę, że zakończymy sobie na dzisiaj ten film. Mam nadzieję, że się spodobał. No ja nic o łapkach nie będę mówił, bo ja nie wyłudzam jak inni, także elo. No i miłego dnia w szkole albo tam w pracy, w zależności ile macie, no jaki macie wiek. Ja ogólnie do szkoły zaraz idę, także żartowałam, idę dopiero za godzinę. Hehehe. Nie no, za 55 minut. Hehehe. Ale jeszcze nagram jeden odcinek. Także no w sumie tyle, nie będę przedłużał wam. No i Siemson. Pozdrawiam.